No i jak czytam te publikacje tych miliarderów, gdzie oni mówią o, już nawet nie mówię o tych skrajnych bzdurach pokroju tam zrównoważony rozwój, ale o tym, że trzeba dbać o energię jakąś tam, o tą współpracę w zespole, że trzeba te owocowe czwartki, te różne takie rzeczy, work-life balance i tak dalej, to ja wiem, że jak oni byli na początku drogi, to oni mieli zupełnie inny priorytet i gdyby oni robili to, co teraz radzą sami, to by nie osiągnęli tego sukcesu.
Julian Heller, przedsiębiorca młody, polski, jest dziś moim gościem w Państwa Piesto. Dzień dobry.
Witam.
Pierwsze pytanie, w jakim wieku zacząłeś robić biznes?
Taki prawdziwy biznes, no to w wieku 16 lat, gdzie już obsługiwałem klientów, firmy, fundacje, a takie początkowe pierwsze zarabianie pieniędzy, no to myślę, że w wieku 14 lat, takie mówię tutaj sam na swoim, gdzie handlowałem książkami, ale to była oczywiście bardzo mała skala. Biznes taki prawdziwy rozpocząłem w wieku 16 lat, gdy w listopadzie 2022 roku w trzeciej klasie liceum zdecydowałem się przejść na edukację domową. Wtedy działałem razem z takim chłopakiem w agencji marketingowej, pozyskiwałem dla niego klientów, on to obrabiał, ja zajmowałem się publikacją, pisaniem scenariuszy i pozyskiwaniem klientów. Z tego układu się wypisałem w ciągu kilku miesięcy i teraz już od bodajże przełomu maja i czerwca 2023 prowadzę to całkowicie na swój rachunek.
Powiedz mi coś o książce, którą napisałeś. Polecasz ją? <laughs> Czy jest warta polecenia?
Tak, aczkolwiek sam już nie korzystam z wielu jej rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że bardziej zaczęło mi zależeć na czasie niż na oszczędnościach rzędu kilkudziesięciu, kilkuset złotych. Natomiast to jest bardzo dobra książka dla ludzi, dla dzieciaków, nastolatków w wieku 12 do 16 lat, którzy nie zarabiają pieniędzy, na przykład studiują, chodzą do liceum i chcą sobie odłożyć jak najwięcej pieniędzy, znajdą tam instrukcje, jak zaoszczędzić na nadawaniu przesyłek, tylko że to wszystko trochę trwa. Zależy, jaki człowiek ma stawkę godzinową. Ja w tym wieku, w którym pisałem tamtą książkę, czyli przypomnę 15-16 lat, to było na przełomie 15-16 roku życia, jak ją pisałem, no to nie miałem wygórowanej stawki godzinowej, więc jak poświęciłem 20 minut, żeby zaoszczędzić 10 złotych, to byłem zadowolony. Dzisiaj już niestety sobie nie mogę na taki luksus czasowy pozwolić, więc z wielu rzeczy nie korzystam, ale uważam, że taka dyscyplina finansowa polegająca na tym, że oszczędza się i minimalizuje koszta, jest czymś, co w każdym człowieku zostać powinno.
Czyli doceniasz dwie wartości w tym momencie, czyli czas i pieniądze. I z czasem po prostu Twój czas zrobił się za cenny i musisz po prostu go zamienić na pieniądze.
Tak, no ja się cieszę, że ja w tamtym wieku byłem bardzo oszczędny, bo dzięki temu zgromadziłem kapitał, który mi pozwolił też między innymi na uczęszczanie na konferencje, na których to pozyskiwałem klientów swoich pierwszych, ale no w tej chwili, w której jestem, no to wolę wydawać czas, by odzyskać, wolę wydawać, przepraszam, pieniądze, by pozyskać czas, niż wydawać czas i zamieniając go na pieniądze.
Dobra, a widzisz jeszcze jakieś inne zasoby, które są zamienne z czasem i pieniędzmi?
Zdrowie na pewno, aczkolwiek przyznam szczerze, jestem w wieku 18 lat, jestem w świetnym zdrowiu i nic mi właściwie nie dolega. Miałem tam parę kontuzji za dzieciaka, ale widzę, patrząc się na starszych ludzi, jak nawet pieniądze plus czas, bez zdrowia, bez energii, to nie ma sensu. Dlatego też zależy mi, żeby w jak najmłodszym wieku mieć jak największe dochody, podróżować, korzystać z życia. Na Sylwestra na przykład sobie poleciałem do Dubaju, gdzie byłem na jachcie razem z Miss Polonia i obok nas pływał sobie Ronaldo i powiem tak, że jak widziałem tam ludzi w wieku 30, 40, 50 lat, to nie wiem, czy te drinki, ten szampan, te emocje, ten wiatr smakował im tak bardzo jak mi w wieku 18 lat, no bo tutaj problemy z kręgosłupem, tutaj jakieś już pierwsze rzeczy, więc dla mnie zdrowie to też taki czas, że z czasem zdrowie się pogarsza i to myślę, że u każdego, prawie każdego, chyba że ktoś akurat wyjdzie z jakiejś choroby, więc warto zrobić dobre rzeczy, wielkie rzeczy w młodym wieku, żeby to wszystko smakowało.
Jasne. A ty, wiesz co, zdrowie, ale powiedziałbym, jesteś młody oczywiście, ale zdrowie to można różnie to rozumieć, dlatego że jest coś takiego jak zdrowie emocjonalne, które wynika też z tego, jaki biznes prowadzisz. I czasami jest biznes bardzo emocjonujący i jakby wypala cię. Ale są takie elementy zdrowia, gdzie po prostu jest to tak zwany grind culture. Nie wiem, pewnie to jest ci to obce trochę, bo jesteś młody jeszcze, ale niektórzy po prostu cisną, wszystko rzucają, żeby tylko zarobić pieniądze, a później liczą na to, że to zdrowie sobie jakoś
Nie, dlatego ja się cieszę, że będąc na edukacji domowej, a obecnie studiuję na Asbiro, to są studia zaoczne, które pochłaniają bardzo niewiele czasu. Mam czas na biznes, myślę, że poświęcam na biznes, myślę, że tak nawet z 80 godzin tygodniowo, co myślę, że jest bardzo dużo. Natomiast no, pozostały czas spędzam na treningi i co za tym idzie, no jakby łączę to. Natomiast wiem, że jeśli ktoś chodzi do szkoły, chodzi do liceum i jeszcze chciałby robić biznes, no to faktycznie on już musi być kosztem po prostu zdrowia, no bo czy snu, no bo z czego innego miałby jeszcze czerpać.
A co ćwiczysz?
Na siłowni ćwiczę, mam trenera personalnego, no, podróżuję całkiem sporo, więc też pływam, ale to wiadomo, to jest bardziej taki sezonowy, regularny, kiedyś chodziłem tam na basen, no i biegam, chodzę dużo po górach.
A jak to się zaczęło z tym biznesem właściwie, powiedz?
Zresztą bardzo mi się nudziło w szkole, uważałem, że się tam marnuję, uważałem, że te rzeczy, które się uczymy, do niczego nas nie przygotowują. Widziałem ludzi, którzy narzekali już potem, będąc na studiach, że jedzą jakieś niedobre parówki, że to życie studenta jest okropne, a po studiach ludzie cię praktycznie nie szanują. Czytałem wiele książek, w których było pokazane, że ludzie w wieku 25 lat po jakiejś super uczelni przychodzili do pracy za psie pieniądze, za trochę większe niż tam minimalne, gdzie dopiero nabywali doświadczenia. No i uznałem, że idąc tą drogą, no nie dam rady zrobić jakiegoś takiego przebojowego życia, no bo nawet jeśli byłbym prawnikiem, nawet jeśli byłbym lekarzem, no to ile jest prawników, ile jest lekarzy? No dziesiątki tysięcy. A ile jest przedsiębiorców, którzy już zaczynali w wieku 16 lat? No myślę, że na palcach jednej ręki można policzyć, przynajmniej w rejonie, w którym ja mieszkam, a w skali Polski, no to myślę, że więcej niż stówkę takich nastolatków poniżej 18, która zaczęła robić taki poważny biznes, taki globalny trochę, można powiedzieć, no to jest naprawdę mało.
To powiedz trochę o tym biznesie może, skoro mówisz, że był już wtedy poważny i globalny, to czego dotyczył?
Mediów społecznościowych, czyli tego, co jest <laughs> najważniejsze w marketingu w XXI wieku, zwłaszcza w drugiej, no, praktycznie teraz już trzeciej dekadzie, chciałem powiedzieć, w latach 20. XXI wieku, marketing online, marketing wideo, czyli tworzenie materiałów wideo, takich jak między innymi ten podcast, tworzenie rolek, bo rolki są najkrótszym elementem, ale najbardziej chodliwym, mają najwięcej wyświetleń. No i jest sobie przedsiębiorca, on wcześniej miał jakiegoś tam Facebooka, Instagrama, wrzucał tam posta, wrzucał jakieś zdjęcie, no i nikt z tego tam za bardzo nie korzystał. No czasem ktoś go zobaczył, to o, fajnie, że tutaj działasz, lepsze takie jest coś niż nic, ale nie przynosiło mu tym przedsiębiorcom to jakby pieniędzy z tego. W momencie, gdy ja robię komuś markę osobistą, tych wyświetleń jest setki tysięcy, czasami nawet miliony, już zdarzają się, że nawet kilkanaście milionów robimy naszym klientom wyświetleń. Z tego chociażby 1 na 10 tysięcy to był jakiś klient czy grupa docelowa, no to przy takiej skali ta sprzedaż po prostu jest ogromna. No bo ludzie teraz kupują rzeczy na podstawie impulsów. I nie mówię tutaj, że ktoś sobie zrobi filmik z jakimś produktem i ktoś kupi 100 produktów, ale że potem ogląda taką osobę, przyjdzie na jej szkolenie, przyjdzie na jej występ, kupi sobie u niej jakąś usługę, kupi jakiś kurs, bo będzie wolał u niej, bo kojarzyć się mu będzie ona z rolek, będzie się czuł bezpiecznie. Moi klienci mają coś takiego, że ludzie ich na ulicy rozpoznają i traktują ich, jakby już ich znali. To jest bardzo dziwne, że jak kogoś widzimy online, widzimy go przez dłuższy okres czasu, to zdaje się nam, że łamie się ta bariera.
Wydaje nam się, że już tą osobę znamy od wielu, wielu lat, podczas gdy ta osoba taka zszokowana, że Jezus Maria, co ty mnie tu przytulasz, strasznie ten, spoufalasz się, przecież się pierwszy raz widzę człowieku, ale to po prostu jest w naszych mózgach tak zakodowane, że kogoś widzimy. Podejrzewam, że gdyby większość tutaj z nas na pewno kojarzy Roberta Lewandowskiego, to czułaby się mimo wszystko swobodnie w jego towarzystwie, także już by go, tak jakby się już go wiele, wiele znała. No może oczywiście byliby pod wrażeniem jego osoby, ale już byłaby taka bariera złamana, że no już tu by chcieli sztamę przybić, tu coś, tu tam coś, wiadomo, no podejrzewam, że pan Lewandowski by się na to skusił, chociaż wiesz, wiadomo, w jakimś zakresie oczywiście. Natomiast no, w przypadku, gdy widzimy człowieka obcego na ulicy, nie wywołującego żadnych emocji, a tak niestety patrzą na nas te gwiazdy, które my widzimy w internecie, a które nas nie znają.
No niektórzy też mają taki dystans do osób, które są popularne, że się boją ich w pewnym sensie, prawda? I to może też w niektórych przypadkach utrudniać prowadzenie biznesu, ale rozumiem, że ty jeszcze nie masz tego problemu, tej rozpoznawalności na ulicy, tylko raczej twoi klienci.
Nie, to ja nie, moi klienci, natomiast nie, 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 to jest taki mit, że rozpoznawalność jest takim ładunkiem, że nawet, że o ile ona nie jest jakoś bardzo negatywna i o ile nie działasz w takiej niszy, nie wiem, jesteś lobbystą na przykład i robisz jakieś rzeczy, które no wymagają ciszy, czy z jakimiś trudnymi tematami deweloperskimi, też znam takich ludzi, bo się obracam w tych środowiskach, no to tutaj faktycznie no, ludzie mogą się bać, że no nie, no nie chcę rozgłosu, ale w takich rzeczach jak usługi prawnicze, to ludzie zdecydowanie wolą korzystać u osób znanych, bo wiedzą, że te osoby ich nie wykorzystają, nie oszukają, no bo przecież ucierpi ich marka osobista na tym, no bo ja też wtedy nagram film, że ta pani wcale nie jest taka fantastyczna, jak tutaj na podcastach i na filmikach opowiada.
Powiedz mi jeszcze, po prostu ci się nudziło, prawda? Natomiast
Czyli dużo czytałem i nie miałem też żadnych takich ograniczeń, no znaczy no, miałem taką zawsze wiarę w siebie, w to, że dam radę. Ja za czasów ucznia byłem raczej tym piątkowym, szóstkowym. Jak potem czytałem książki biznesowe, gdzie mówiono, że ci trójkowi, czwórkowi to przebiją tych piątkowo-szóstkowych, to myślę sobie, o matko, co ja robię, ile ja energii tutaj w to angażuję tylko po to, żeby mieć jakiś tutaj pasek na świadectwie, czy żeby mieć jakąś średnią ocen i się porównywać. To głupota totalna jest. I przyznaję rację teraz tym wszystkim wyśmiewanym nieraz nawet, mówię tutaj oczywiście w cudzysłowie, guru biznesowych, którzy tak twierdzili, że szkoła jest niepotrzebna i ona jest bardziej nawet szkodliwa. No a chciałem robić po prostu dalej duże rzeczy. No nie chciałem pracować już w taki, nie wiem, nie chciałem iść na stację benzynową, pracować na etat. Korzystałem z tego luksusu, że no żyłem, nie ukrywam, też na utrzymaniu rodziców, więc nie miałem kosztów stałych, więc mogłem sobie pozwolić na to, że przez te pierwsze miesiące nie zarabiałem tyle, żeby się samemu utrzymać, ale no mniej niż pół roku zajęło mi to, żeby zarabiać więcej niż przeciętny Polak, a obecnie no to już jest, myślę, że w 1% zarabiających Polaków.
Rozumiem, że czytałeś jakieś książki, które ci pomogły na początku, prawda? Jakie to mogły być książki?
Tak. Jeszcze za czasów, jak miałem 13, 14, 15 lat, no to byłem zafascynowany ekonomią i filozofią. Tam takie książki z Maurycy Rothbard, Ludwig von Mises, Friedrich von Hayek, Hans Hermann Hoppe. To były takie bardzo teoretyczne rzeczy. Myślałem, że będę kiedyś akademikiem. Zetknąłem się z tym środowiskiem, poznałem paru profesorów, wybitnych ludzi, ale jednak zależnych od państwowych uczelni, zależnych od cudzych pieniędzy, nie takich self-made menów, no to i powtarzających tak naprawdę w kółko to samo i mierzących się z krytyką, no nie było to życie, aczkolwiek szanuję to podejście, nie było to życie takie, jakie bym chciał mieć. I z tego środowiska filozoficzno-ekonomicznego, lekko może nawet politycznego, przeniknąłem do takiego biznesowego bardziej środowiska, no bo na eventach się ścierają te środowiska. Asbiro, z Instytutem Misesa robiło często jakieś wspólne eventy, z Fundacją Obywatelskiego Rozwoju. No i zacząłem czytać bardziej takie biznesowe książki, no, na przykład takie wydawnictwo Freedom Publishing, szczęśliwie ich obsługuje na mediach społecznościowych, to był jeden z moich pierwszych klientów do dzisiaj. Prowadzimy fanpage Jordan Peterson Polska właśnie na mediach społecznościowych. Wszystkie filmiki z Jordanem Petersonem w języku polskim są nasze, no oprócz tych tutaj przez Wojtka Siryka, który teraz zaczął nas, <laughs> można powiedzieć, oczywiście żartuję, kopiować i też tam udostępniać na swoim kanale.
O,
No to te książki takie pokroju właśnie, no nawet chociażby ten Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, taki no niby banał, niby klasyka, ale jednak, no obecnie to już są książki Negocjuj, jakby od tego zależało twoje życie, Nieustępliwy, Twoje pierwsze 100 milionów, czy też książki Rainera Zitelmanna, czy...
Nieustępliwy Antoniego Robbinsa, tak?
Dokładnie.
Okej.
Czy też no chyba Almanak Navala Ravikanta, tylko to już jest taki wyższy poziom, bo zauważyłem, że wiele książek może być szkodliwe dla początkujących, bo wiele osób, które o, powiem coś takiego, bo mamy zwyczaj uważać, że jeśli ktoś jest najlepszy w danej dziedzinie, to powinniśmy go słuchać od początku. I dlaczego tak naprawdę też biznesmeni powinni słuchać w ogóle nawet ten podcast, skoro ja jestem no, na początku mimo wszystko swojej drogi. No to nie lepiej sobie posłuchać Rafała Brzoskę czy Elona Muska, czyli ludzi, którzy są z tego top 1 promil, 1 promila, 1 promila. Otóż nie, ponieważ oni mają inne problemy, oni się mierzą z innymi rzeczami. Dla nich no, jest wartość tego czasu bardzo istotna i spokoju ducha. No i jak czytam te publikacje tych miliarderów, gdzie oni mówią o, już nawet nie mówię o tych skrajnych bzdurach pokroju tam zrównoważony rozwój, ale o tym, że trzeba dbać o energię jakąś tam, o tą współpracę w zespole, że trzeba te tłuste, nie tłuste czwartki, ale te owocowe czwartki, te różne takie rzeczy, work-life balance i tak dalej, i tak dalej. To ja wiem, że jak oni byli na początku drogi, to oni mieli zupełnie inny priorytet. I gdyby oni robili to, co teraz radzą sami, to by nie osiągnęli tego sukcesu. Ja bym to porównał też do słów Miltona Friedmana, że Polska nie powinna robić tego, co kraje Zachodu robią teraz, tylko to, co kraje Zachodu robiły, gdy były takie biedne jak Polska. Dlatego uważam, że też nie powinniśmy czytać tego, co radzą nam obecnie miliarderzy, zakładając nawet, że są uczciwi w tym swoim przekazie, tylko powinniśmy bardziej robić to, co oni robili, gdy zakładali biznes i wtedy nie mieli jeszcze czasu, żeby opisywać swoje mądrości, swoje podejścia w książkach. Więc dlatego no, ja jestem teraz, można powiedzieć, takim przykładem osoby, która no, jest jeszcze w tej początkowej, mimo wszystko fazie, już no nie chciałbym się nazywać amatorem biznesu, no bo mam agencję, zatrudniam ludzi, mam ponad 20 klientów w tej chwili, których obsługujemy, więc mam no, już duży rozmiar tego biznesu, że mało osób taki biznes miało w ciągu całego życia, więc myślę, że już nie jestem takim początkującym początkującym, ale w każdym razie jestem na początku drogi, patrząc tak na lata, więc cały czas jeszcze mam to, że cały czas się chce działać i no nie idzie się na te kompromisy, jeśli chodzi o biznes. No, biznes musi być na pierwszym miejscu, jeśli chce się go zbudować na początku. Jeśli chce się zrobić naprawdę dużą firmę, no to nikt nie dba o to, żeby sobie tam odpoczywać, i regenerować się i tak dalej, i tak dalej. To fajnie, jeśli to jest, to musi być w pewnym momencie, ale no na początku, na moim początku, no to było tylko to jakby co trzeba się poświęcić. Tu trzeba po prostu działać aktywnie, a nie tam się zajmować już takimi różnymi innymi rzeczami. Potem dopiero jak już są pieniądze, jak już się biznes sam kręci, że już potem klienci sami przychodzą, klienci polecają kolejnych klientów, gdzie już nie trzeba takiej prowadzić aktywnej sprzedaży, to wtedy można się już pozwolić na tym, żeby usiąść, żeby zobaczyć tutaj wokół, czy dobrze robimy, sprawdzić, ale no to co mówię, no, wiele osób czyta te rzeczy od tych miliarderów, którzy już osiągnęli ten pułap, mają inne priorytety i potem się dziwią, że robią to, co oni im zalecają i nic im nie wychodzi.
Tak, ty zacząłeś od właściwie samych Austriaków, czyli tej austriackiej szkoły ekonomii, z tego co słyszę.
Tak.
No, na te książki się nie trafia przypadkiem na ulicy, tylko ktoś musiał ci je polecić na początku. To był ktoś z rodziny, czy jakiś znajomy?
To były bardziej, no, od grupek politycznych na Facebooku się zaczęło.
Czy może po prostu sam szukałeś różnych nowych metod?
Sam szukałem, no bo tam jakieś, wiadomo, no wypowiedzi, Przy okresie dojrzewania mi się zaczęły podobać różnego rodzaju polityczne starcia, sobie je oglądałem. Szybko odkryłem, że to jest bardzo jałowe te spory, no tam kto co powiedział, więc chciałem odkryć głębiej, jak powinien wyglądać system polityczny, jak powinna wyglądać gospodarka, żeby była skuteczna. No i porównywałem sobie różne myśli i taka najbardziej zdroworozsądkowa wydawała mi się austriacka szkoła w ekonomii, ale no nie chciałem też pozostać na samych memach, na samych nawet TikTokach i na samych jakby cytatach, tylko chciałem się faktycznie w to wgłębić. Przeczytałem mnóstwo tych książek. Z moim z takich jednych z pierwszych mentorów był właśnie Jan Fior, który mi bardzo pomógł właśnie w sprzedaży też tych książek, który mi też wiele książek oczywiście podarował, widząc, że w wieku 14 lat się interesuje austriacką szkołą w ekonomii. Ale no można powiedzieć, że sam na to natrafiłem. Jakby nie było takiej osoby, która na początku drogi mi powiedziała: Julian, to jest austriacka szkoła w ekonomii, czy tam w rodzinie, to powinieneś czytać. Nie, to po prostu wyszukiwałem w internecie, na social mediach, no trafiłem na to, uznałem, że to ma sens, wgłębiłem się, zobaczyłem, że tego sensu jest jeszcze, jeszcze więcej, porównywałem sobie to na różnych debatach z innymi myślami, z keynesistowskimi, nawet z chicagowską szkołą ekonomii, no i zauważyłem, że tamte szkoły się opierają na bardziej myśleniu życzeniowym, na zagmatwanej ekonometrii, która no niestety no, w większości przypadków nie działa.
Powoli rozumiem, że przechodzisz do tematu inwestowania, czyli po prostu odkładasz pieniądze i pytanie powstaje, co robisz z nadwyżką finansową? Czy na razie reinwestujesz w firmę, czy może już budujesz jakiś majątek netto, który można później gdzieś tam upłynniać?
Jeśli mnie słuchają ludzie w moim wieku, to w większości przypadków powiem wam, że nie ma się co szybko brać za inwestowanie i najlepszą inwestycją w młodym wieku jesteś ty sam. Czyli różnego rodzaju wyjazdy, konferencje, być może nawet szkolenia, chociaż tutaj oczywiście jest dużo syfu. Natomiast w moim przypadku jest tak, że też dużo mam tego za darmo, bo moi klienci mi załatwiają różne wejściówki na konferencje, bo tam razem z nimi nagrywam i tak dalej. Często też ja na konferencjach robię wideorelacje. Teraz będę na Święcie Kapitalizmu robić rolki dla Święta Kapitalizmu. Wcześniej na Asbiro wielokrotnie robiłem z ich seminariów właśnie wideorelacje. Więc tutaj miałem, powiedziałbym, taką pozytywną. Ja też w moim biznesie za bardzo nie mam w co inwestować. Oczywiście no, są takie rzeczy jak tam sprzęt do nagrywania, ale umówmy się, no to nie są setki tysięcy złotych w skali roku, tylko raczej tam kilkanaście tysięcy złotych w skali roku. Więc trafiłem na inwestowanie. Mam to szczęście, że mój biznes rolkowy opiera się na tym, że muszę jednak nagrywać z właścicielami biznesów w większości przypadków i z nimi przebywać, jakby to powiedzieć, no na co dzień, więc może nie jest to biznes, w którym się nie wiadomo ile zarabia, ale ma się dużo, dużo kontaktów, no więc te osoby potem mi pokazują, jak tu można jeszcze zarabiać, oprócz tego biznesu rolkowego, więc staram się też w miarę możliwości mieć dostęp do różnego rodzaju inwestycji, Zainwestowałem w mieszkanie w Zielonej Górze na flipa w systemie 10/90, gdzie płaci się 10% teraz, a 90% dopiero za 2 lata. To ten budynek dopiero powstaje. No i oczywiście jest jeszcze rabat na to mieszkanie, oczywiście, no bo to jest kupione przy takim hurtowym zakupie u człowieka, który te inwestycje pozyskuje, notabene mojego klienta Michała Cala, któremu robimy ogromne wyświetlenia na jego mediach społecznościowych. No to tutaj sytuacja wygląda tak, że wkłada się 10%, za 2 lata dopłaca się niby resztę, ale no tego się nigdy nie wpłaca, no bo do tego czasu na tak zwanej cesji można to mieszkanie komuś odsprzedać.
Jasne. Fajnie, czyli to są twoje inwestycje w tym momencie.
No jeszcze oczywiście złoto. Miałem szczęście kupić je w 2022 roku. Nie, chyba w 23. Nie, w 2022, przed wybuchem wojny. To było na pewno w 2022. Kupiłem tam dwie sztabki złota. No one już prawie już dwukrotnie urosły od tamtego czasu, więc to była dobra inwestycja bardzo. To przed wojną kupiłem parę miesięcy, więc mówię oczywiście o wojnie na Ukrainie, więc no to był świetny wydatek.
Wiele osób starszych, które prowadzą biznes, to jeżeli coś robią nowego, zaczynają od misji, wizji, strategii, wartości, ustalają najpierw to w firmie. Młodzi ludzie raczej tak nie robią, więc pytam, chciałbym się dowiedzieć, jakie jest twoje zdanie na ten temat. Czy masz rozpisaną misję i wizję?
Moim zdaniem mój biznes rolkowy to jest mój taki pierwszy poważny biznes. Ja uważam, że tu trzeba po prostu polować tam, gdzie leje się krew, czyli tam, gdzie są po prostu pieniądze. Pieniądze są najlepszym wyznacznikiem gospodarczo, tak zwana kalkulacja ekonomiczna, to co robisz efektywnie czy nie. Oczywiście przedsiębiorcy, którzy mają doświadczenie, potrafią już przewidywać dłuższe perspektywy, potrafią wkładać w projekty, inwestować w nie, doinwestować w nie, dofinansowywać je, które wierzą, że potem się będą zwracać. Natomiast większość takich startupów, czyli firm, które na początku nie zarabiają, a potem mają magicznie kosztować nie wiadomo ile, większość takich startupów upada, więc jeśli to ma być pierwszy biznes, no to sugerowałbym, że pierwszym biznesem na 100% powinien być biznes, w którym się zarabia po prostu pieniądze od razu. Czyli nie, że się czeka nie wiadomo na co, że się wkłada w ten biznes pieniądze, wkłada, wkłada. No nie, najpierw powinny być pieniądze, a potem dopiero wydatki.
Jasne, a trochę już odpowiedziałeś na to, ale zadam pytanie, czy ty masz jakąś wizję siebie?
Mhm.
Czy masz jakiś pomysł na to, co ty dalej będziesz robił?
Tak.
Tylko chcesz na razie tylko rozwijać i szukać tej Węszyć tę krew w wodzie i jechać tam, gdzie są pieniądze?
Tak. Ja węszek, tak, no tutaj mój biznes mediów społecznościowych, on nie jest bardzo skalowalny, no bo tutaj są relacje z ludźmi, ja jestem sam, klienci chcą pracować ze mną, nie chcą, żebym im wysyłał operatora.
Czy może tak.
Operator może ładnie nagra, ale nie wymyśli pomysłów na filmy, na scenariusze. Mam już na szczęście takie osoby w zespole, które potrafią to robić, natomiast no, nie jest to jednak taki sam poziom, no i też jeszcze jest ten komfort psychiczny, więc wiem, że tej mojej agencji marketingowej no, nie wyskaluję na biznes, być może wyskaluję na biznes kilkumilionowy w skali roku, ale raczej nie na biznes, który będzie miał przychodów 100 milionów, czy nawet kilkanaście milionów, kilkadziesiąt, nie mówiąc już o jakichś miliardach. Natomiast no, ten biznes ma coś cenniejszego, to o czym wcześniej wspomniałem, czyli kontakty z ludźmi face to face, czyli mnie wielu właścicieli dużych firm po prostu zna, więc dzięki temu wiem, że mogę w przyszłości w jakieś inne projekty wchodzić. No, w tej chwili też wchodzę w taki projekt land deweloperski, gdzie no, są genialne inwestycje na Mazurach, gdzie jest jeszcze taka dziewicza ziemia, ta ziemia jest niezagospodarowana, ziemia jest też obarczona bardzo niskim ryzykiem, no bo to jest ziemia, to nie jest wieżowiec, który może szlag trafić z powodu jakiegoś tam wybuchu czy wypadku. To jest ziemia, która ma bardzo niskie szanse, że się z nią coś stanie. No i myślę, że w mojej perspektywie, no to ten projekt land deweloperski ma dużą szansę być taką kolejną, powiedziałbym, dźwignią. Oczywiście jestem otwarty też na inne rzeczy, ale nie mam jakiegoś takiego dokładnego, co to ma być konkretnie. Być może nagle podczas jakiejś rozmowy przy kawie jakiś przedsiębiorca powie mi: Julian, z twoimi zasobami tu, to i to, moglibyśmy zrobić razem to, to i to. Być może. Ja jestem otwarty na to. Ja wiem, że rolki to jest dopiero początek i mam apetyt na znacznie więcej. Natomiast no, w tej chwili jest to, mi się wydaje, no, taki najlepszy sposób, żeby sobie zbudować markę moją osobistą jako eksperta od marketingu, kim niewątpliwie oczywiście jestem. I w ten sposób tutaj dalej działać i już wchodzić w takie głębsze, szersze biznesy w wieku tam myślę 20-30 lat.
Dobra, no to życzę Ci powodzenia w Twoich przedsięwzięciach i gościem naszym był Julian Heller. Jeżeli chcecie skorzystać z usług Juliana, to na jakiej stronie Cię znajdą?
Możecie mnie znaleźć na LinkedInie Julian Heller, możecie mnie znaleźć też na Instagramie, czy też wpisać moją firmę Viral Empire, Viral jak filmik, który ma dużo, dużo wyświetleń, i Empire, no bo to oczywiście będzie Imperium.
No, <laughs> czego Ci życzę. Dziękuję.
Dzięki.